Zaraz, zaraz, co tutaj się dzieje? Co to są za trzy tunele? I villager biegający z megafonem?
Pomóż mi, pomóż mi! W tych tunelach coś jest! Wciągnęło moich przyjaciół! Oni weszli do tych tuneli i już nie wyszli!
Ale spokojnie, spokojnie, villagerze. Twoi przyjaciele z wioski przyszli tutaj, tak? Weszli do tych trzech tuneli i ich tam wciągnęło do środka? O, kiwa głową, że tak. I lata z tym megafonem, jaki ma wielki megafon. O nie, wiesz co? To chyba nie powinniśmy tutaj wchodzić, bo te tunele nie wiadomo co w sobie skrywają. To nie są dobre tunele, nie wchodźmy tam, villagerze, nie wchodź tam.
Ale ja muszę wejść po moich przyjaciół! Oni potrzebują mojej pomocy! Biegnę do środka!
Czekaj, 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 stój, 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 villagerze! O nie, zniknął, wszedł do środka, po swoich przyjaciół. O nie, a ja nie wiem, czy mu iść teraz pomóc. On tam wszedł, taki jeden sam. Ojeju, dobra, no nie wiem, wejść czy nie wejść, wejść czy nie wejść. Czekaj, on wszedł do środkowego. To może pójdę do pierwszego. Ej, właśnie, bo są trzy, a on wszedł do środkowego. Dobra, wiecie co? No to może ja pójdę do tego pierwszego po lewej, a później do następnych trzech. Zobaczymy, co będzie w środku. A wy możecie zobaczyć, czy kliknęliście łapeczkę w górę. Halo, kto kliknął łapeczkę? Ja se sprawdzę. O, ktoś klika! Klikacie! Wow, ile łapeczek poleciało! Kliknijcie teraz! I one się pojawiają w grze, widzicie? <laughs> Ale jazda! Jak klikacie łapeczki, to normalnie widzę je w grze. Super, dziękuję każdemu. Ja będę se sprawdzał, kto kliknął. No i też pamiętajcie o moim sklepie. Słuchajcie, wleciało nowe zdjęcie z Patty. Możecie zobaczyć jej twarz oraz są halloweenowe promocje SmileSlow Team. Fajne różne rzeczy czekają na was na moim sklepie. Oraz nowe kubki. Zaczaruj swój dzień z kubkiem świecącym oraz magicznym. Jak tutaj wlejecie gorącą wodę, to grafika się pojawi, a ten kubek lekko się zaświeci. Także wpadajcie, sprawdzajcie, dołączcie do SmileSlow Team. Kto już jest SmileSlow Team, pochwalcie się. A ja idę do pierwszego tunelu. Uwaga, uwaga, wchodzimy. Ja się troszeczkę cykam. Nie wiem, co tu będzie w tym tunelu. Dobra, idziemy, idziemy i wbiegamy! I chyba jestem, przeszedłem przez ten tunel. Dobra, tutaj mamy dalej czarne, tu właśnie wszedłem przez to i widzimy, wow, co tu jest w tym pierwszym tunelu. Jakie wielkie spadające klocki. O, żeby mnie tutaj nie zmiażdżyły, bo będę jak placek. <laughs> Musimy je ominąć. Dobra, czekaj, ja będę szedł, jak tutaj wejdzie do góry. Dobra, idę, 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 idę. Okej, stoję tutaj. Ale prawie by mnie zmiażdżyło, widzicie jak blisko? Dobra, czekaj, teraz przejdę tutaj sobie. Siup, siup, siup. Teraz tutaj na środku jestem. <laughs> Ale blisko, ale blisko. Dobra, stoję pomiędzy nimi i wtedy to mnie nie zgniecie, jak idealnie stanę, nie? Dobra, teraz tutaj, tak. <laughs> Ale prawie, żeby mnie tylko nie zgniotło. Ostrożnie, SmileSlow. Zaraz przejdę, zaraz przejdę. Uwaga, uwaga, jeszcze tylko jeden, jeszcze jeden. I jest, przechodzę. Przeszedłem wielkie spadające klocki. Dobra, idziemy dalej. Musimy znaleźć tego villagera i zobaczymy, kto potrzebuje naszej pomocy w pierwszym tunelu. Dobra, co to są za węże? A, zostaw mnie, wężu. Co to za jakieś dziwne węże? Jakie tu są różne pułapki. Ujajaj, dobra, teraz tutaj chodź. Dobra, hop, teraz przeskoczę. Dobra, teraz tutaj. Żeby mnie to tylko nie dotknęło. Może przejdę sobie tak bokiem. O, od lewej do prawej, lewej. Prawie by mnie za stopę pociągnęło. Dobra, czekajcie, pójdę teraz sobie na lewo, teraz na prawo. Dobrze, ale to się rusza. Te węże teraz nawalają i nie mogą dotknąć moich nóg. Dobra, teraz tu. Przejdę sobie teraz tu i jestem. Wow, przeszedłem, ale tu są różne pułapki. Co to dalej jest? Piły motorowe? Jeszcze lawa i jeszcze parkour. Ej, tutaj się robi coraz to ciężej. Dobra, uwaga, zobaczymy, czy dam radę. Hops, przeskakuję teraz na prawo, dobrze, na lewo. Ja jestem dobrym skoczkiem, dam radę. Smile Slow Team zawsze da radę. Hops, teraz tutaj, hops. Dobrze, teraz, wow, ale to przeleciało <laughs> przed moją twarzą. Dobra, teraz tutaj, hops. Na prawo, jeszcze odrobinkę, jeszcze jeden skok, ale czekaj, czekaj, ta piła leci. I teraz przeskoczyłem, jest, dałem radę, przeszedłem. Dobra, i zobaczmy teraz, co tutaj jest dalej. Mamy przejście, ale zaraz, zaraz, ktoś tutaj stoi. To Rumi. I mamy jelenia z 99 nocy. To oni wiem, faktycznie tu jest villager, patrzcie, stoi villager, jest uwięziony. Ej, on potrzebuje mojej pomocy. Zostawcie go, Rumi. Jeleniu, macie go uwolnić, ale już.
Nigdy go nie uwolnimy! On już jest nasz!
Co? Nie uwolnicie go? Ja wam pokażę! Chodź tutaj, a masz stopy, a masz stopy! Rozwalę ciebie z mojego mieczyka! O, jeleń się patrzy, jeleń idzie tutaj, coś trzyma w ręku, co to jest w ogóle? <laughs> O nie, oni są za duzi na mnie! Oni są dwa razy więksi. O, czekaj, mam plan! Pójdę tu na parkura. Brrr, tu jestem! Brrr, nie podejdziecie! Brrr. Ej, sobie tak, żeby wpadli do lawy. <laughs> Chodźcie, tutaj jestem cieniasy. Brrr, tutaj jestem, tutaj podejdź, podejdź, Rubino, chodź tu, chodź tu, nie zapiesz mnie. O, masz do lawy z tobą! Po, do lawy, jest, pada do lawy, płonie, płonie. Dobra, hops, jeleniu, brrr, o, a sam wpadł. <laughs> Nie spadają poważnie, nie spadła Rumi. I teraz jeleń dostaje, padł! Haha, ale miałem dobry sposób. Ej, wróciłem tutaj na parkura i oni padli po prostu w lawie. Let's go, Sigma Boy! <laughs> Haha, ale ich zrobiłem, villagerze. Już jestem, uratuję ciebie, chodź tutaj. Wezmę ciebie, wezmę ciebie, villagerze, spokojnie. Uratuję ciebie, już cię zabieram za... Wow, ej, co to za fikołek on zrobił? <laughs> Zobaczcie, zabieram go w rękę. <laughs> Normalnie mam go i teraz uciekamy z nim szybko. <laughs> Bierzemy go i uciekamy z tego tunelu. Tu jest wyjście! Biegniemy z nim! Uhu!
Szybko, szybko, szybko w nogi, uciekamy! Jest, wydostałem się z pierwszego tunelu. Co tutaj było? Rumi z jeleniem. A co będzie dalej? Jeszcze mamy środkowy tunel oraz ten po prawej. A tu w środku wbiegł ten villager, co tak właśnie krzyczał. Dobra, ja go odstawię tutaj do wioski z powrotem villagera eleganckiego. Tutaj masz, spokojnie, ratowałem cię, proszę bardzo, weź sobie tutaj stój. O, on się jest zadowolony, a my idziemy jeszcze do dwóch pozostałych tuneli. Jeszcze został środkowy. A wy dalej klikacie łapeczki. Ej, ktoś kliknął łapeczkę znowu. Wow, dziękuję wam każdy, kto klika łapeczkę, ja se sprawdzę, a my wbiegamy do środkowego teraz. Zobaczmy, co tutaj będzie. Wow. I gdzieś już jestem, dobra, wbiegłem. Jesteśmy dalej i mamy teraz różowy kolor. Uuu, drzwi są otwarte. To chyba tutaj wbiegł ten villager. Teraz zobaczmy i mamy znowu lawę, ale teraz patrz, parkour jest cięższy. Teraz mamy jeden blok. O, yo, yo, teraz jak to przeskoczyć, hops. Muszę uważać, żeby tylko nie wpaść do lawy. Ostrożnie, to już są małe bloki, a lawa jest mega gorąca. Hops, dobra, teraz tutaj na prawo, dobrze mi idzie, teraz na lewo. Wow, ale zrobiłem większy skok. Teraz tutaj naprzód, naprzód, na prawo, teraz na lewo, znowu na prawo i prosto. Jestem, dobra, przeskoczyłem, ale to było naprawdę ciężkie. No i idziemy dalej, otwieramy drzwi i mamy, no nie, serio, kto to wymyślił? To są wielkie kule na lewo i prawo. Ej, te tunele są najcięższe. Dobra, idziemy, tylko uważajmy, żeby mnie ta kula nie walnęła. I tutaj mamy takie X-y, patrzcie, duże, że X oznacza nie wchodź, nie? Tutaj nie powinniśmy wchodzić. O, dobra, teraz przyszedłem, dobra, i mamy niebieski ogień. Wow, ogień w Minecrafcie jest czerwony, a tutaj jest niebieski. Dobra, lepiej, żebym jego nie dotknął. Przejdźmy sobie tutaj na lewo. Nie dotknijmy tego ognia, ja nie wiem, jak on będzie mocno bił mnie. Dobra, przechodzimy delikatnie, powoli. Teraz skręcamy w prawo, teraz w lewo. Prościutko, jestem, otwieram drzwi! Puf, i przechodzimy dalej. Teraz zamykam te drzwi, żebym się nie podpalił. Co tutaj teraz mamy? Topory teraz, ja cię kręcę, nie do serio. I jeszcze mamy kolejne, tam muszę przejść i na prawo. O, tam są kolejne drzwi. Żebym tylko, a tu na środku lawa, teraz, żebym tylko nie wpadł. Okej, hops, teraz przechodzimy jeden topór, teraz drugi, teraz trzeci i teraz czwarty. Jest, przeszedłem. Dobra, teraz tutaj przeskakuję, hops. Dobra, biegnę, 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 skaczę. Jest. Dobra, teraz tutaj muszę ominąć, biegnę, biegnę, skaczę, hops. Dobrze. Dobra, ostrożnie, ostrożnie i teraz przechodzę. Jest. Przeszedłem. Dobra, idziemy dalej, otwieramy drzwi i patrzmy, co tutaj mamy. Dzień dobry. A, co to jest? O nie, o nie, o nie. <laughs> Co tutaj jest? Jakiegoś Frozen. A masz, ja już was rozwalę, potworki. A masz, dobra, a masz. One mocno biją. O, dostałem, ej, dobra. One nie są takie łatwe. Dobra, dostał jeden. Czekaj, niech one mnie wpuszczą. Ej, muszę zjeść złote jabłko. Dobra, czekaj, ja się teraz wkurzyłem. Zjem sobie złote jabłko. Dobra, a to dalej nie możemy pójść. Patrzcie, tu jest zakaz, nie możemy pójść dalej. Dobra, ale czekaj, ja tutaj wejdę. Wejdę na was. A masz, padaj. Leży, dobra. O, tutaj mamy jakieś wielkie węże. O, jest wyjście. Jest villager za kratami, kolejny.
Zły psi patrol. O, czemu ty masz takie zęby? Czemu ty masz takie czerwone? Ej, one są niedobre pieski, zostawcie mnie pieski! Jakie on ma zęby? A, gryzą mnie, gryzą mnie, a! O nie, żebym tylko nie padł. To jest zły psi patrol z Chase oraz Sky. A, ty masz tutaj, o, ale on ogryzie, on jest mocny, ty. Czekaj, czekaj, mam pomysł. Ej, mam w ekwipunku kości, wezmę kości, patrzcie, mam kości. Wyrzucę, chodź, kości. Chodź, kości, kości. Chodź tutaj, chodź tutaj, masz kości, chodź tutaj. Chodź, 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 kości, kości, kości. Masz tutaj kości, masz kości, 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 wyrzucam. Dobra, przeszedł, patrz. Jeszcze druga, druga, chodź. Chodź, kości tutaj, czekaj, ona nie może przejść. Chodź, kości, tu masz kości, kości, kości. Chodź tutaj, chodź, chodź. O, przeszła. Tam masz kości, masz kości. Dobra, uciekam. <laughs> Dałem jej kości. <laughs> I uciekli sobie tam. Dobra, ej, villageru, nie mamy czasu, szybko się rozwalam. I wychodzimy stąd, uciekamy. Chodź, villager, chodź, villager, zabieram ciebie za nogi. Patrz, jak on... <laughs> On mi wpadł w rękę. Normalnie on zrobił kołowrotek. Dobra, bierzemy kolejnego villagera i szybko uciekamy z kolejnego tunelu. Szybko, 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 bo z powrotem. <laughs> Jesteśmy z powrotem. Dobra, udało nam się ze środkowym tunelem. Tam był zły psi patrol. Dobra, mamy tutaj tego villagera, odłóżmy go sobie. O, elegancko. Tutaj będzie z kolegą. Macie villagerowie, proszę bardzo. Tutaj sobie jesteście z powrotem. A jeszcze został nam ostatni tunel. Trzeci. Oj, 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 ja się tutaj cykam wejść, no. Ja się cykam, ale muszę im pomóc. Pomogę villagerom, nie? A wy możecie wejść i zobaczyć, pamiętajcie, twarz Patty. I zdjęcie z autografem jest też, podpisujemy własnoręcznie oraz halloweenowe promocje są. Wiele rzeczy czeka na was i uwaga, też czeka fajna poduszka na was. Patrzcie, taka kosmiczna, możecie się położyć i sobie fajnie zasnąć. I koszulka, i poduszka, też druga Smilandia. Wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie smileslow.pl, dołączcie do mojego teamu. Dobra, a my idziemy do ostatniego tunelu. Let's go, wchodzimy, wbiegamy, zobaczmy, co tutaj będzie. I jesteśmy. Przeszliśmy w trzecim tunelu i mamy teraz cały zielony. Wow, ej, czekaj, tam widzę diamenty. Złoto. Uuu, ej, chętnie sobie bym wziął. Ej, są kolejne diamenty, diamenty, diamenty. Tak, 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 ja chcę diamenty, ja chcę diamenty. Zawsze marzyłem o diamentach, wezmę sobie, wezmę sobie. O, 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 jest, wpadł, zaraz zapałem, teraz drugi. Uwaga, sapie, nie, nie, tam został u góry. Nie, czekaj, diamenciku, aj, tam jest, tam jest. O, ja nie przejdę chyba, bo tu na dole jest lawa, ja się boję. Dobra, to może później tutaj wrócę i to wykopiemy, ale później. Dobra, weźmy może, chodźmy, czekaj, teraz muszę to przeskoczyć, czekaj, uwaga, uwaga. Hops, hops, dobra, jestem. Wow, co to za maczuga tutaj leci jakaś, jak się obraca. A to jest druga maczuga, teraz tutaj przeskakujemy. Dobra, musimy zrobić takiego parkura, bardzo szybkiego. Ziu, ziu, jestem, ale zaraz, zaraz. O nie.
Drzwi są zamknięte na kłódkę złotą. Ej, czekaj, tutaj przejść nie mogę. <gasps> Tam jest skrzynka, ja muszę do niej pójść. Dobra, cofamy się. Cofamy się, biegniemy z powrotem. I hops, i drugi raz hops, dobrze. Teraz tutaj musimy, czekaj, podsadzę się może troszeczkę ziemią. O, tak elegancko. Teraz tutaj przeskoczę. A tutaj wskakujemy. Hops, ostrożnie. I jestem! Wow, to było ciężkie. Otwieramy skrzynkę i mamy klucz oraz, ej, tutaj są diamenty, to sobie od razu wykopię. Mamy jednego diamencika, drugiego, trzeciego, wow, ile diamentów. Ej, tutaj skrzynka jest, wow, znalazłem jakąś skrzynkę jeszcze. O, i klucz, a to jest drugi klucz, dobra, wziąłem sobie. Okej, jeszcze diamenciki sobie wykopiemy jedne, tutaj sobie wykopiemy drugie, dobra, trochę zarobiłem sobie diamentów. Ej, tutaj warto było wejść, <laughs> hihi, warto było wejść, fajnie, dobra, no to już sobie mamy i wracamy z powrotem, wracamy z powrotem, teraz musimy tu przeskoczyć, ale czekaj, może tędy na prawo pójdę? Albo ziemią się podsadzę, czekaj, może tak, ziemią. Będzie bezpieczniej, dobra, powoli, żebym tylko nie wpadł. Szybko stawiam, patrzcie, jak mi dobrze idzie, tak, stawiam tutaj ziemię kolejną, dobrze, i przeskakujemy i jestem, otwieramy, pum, i przechodzimy dalej. Wow. I mamy skrzynkę, łuk oraz strzały tutaj mamy. O, ciekawe. Dobra, po co mi łuk jest? Ej, będziemy strzelać do jakichś tutaj potworków, one pływają w lawie. Ej, co jest? Serio? W lawie? A hops, przeskakuję teraz tu. Żebym tylko nie spadł. Zaraz, czemu one pływają w lawie? Ej, im się, patrz, one sobie moczą stópki. <laughs> Serio? Czekaj. O, masz z łuku! Ej, zaraz. Ta strzała się odbija i spada, patrzcie od nich. <gasps> Ona się odbija! Ej, nic im nie robią, one są jakieś mocne potworki. Dobra, idziemy dalej. Idziemy teraz tu, przeskakuję na drabinki, dobrze. Teraz tutaj musimy dojść ostrożnie, żeby nie wpadł. <laughs> Jeszcze trochę, oj, prawie bym wpadł. Dobra, idziemy teraz tutaj, przeskakujemy. Teraz tu na prawo, <laughs> na lewo. Ej, to jest mega ciężkie. A teraz tutaj. Idziemy, idziemy. Kolejna lawa, bo wiecie, lawa od razu pali na sekundę. A idziemy teraz tu, hop. Tam będzie kolejne przejście. Jesteśmy coraz to bliżej. Zaraz będę. Dobra, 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 dobra. Otwieramy i jesteśmy. Ale zaraz, zaraz. Musisz być cicho? A czemu mam być cicho? Dlaczego? Tu śpią smoki! O, musimy być cicho. Ciii, teraz głośno nie mogę gadać. Jakie wielkie kable to są. Wow. Dobra, okej, ostrożnie. Tu śpi jakiś wielki smok. On sobie zasnął. Dobra nocka, dobra. Ale se śpi, patrzcie, jakie ma zęby. Dobra, idziemy dalej. Cicho, cicho, cicho. Ej, tu jest drugi smok. Tu jest drugi, jaki wielki. Jakie ma skrzydła. O, ale duży. A tu jest mały. Hihi, jaki malutki słodziak, jaki babyk. Ej, on jeszcze ząbków nie ma.
Jeszcze mu ząbki nie urosły. <laughs> Ej, a czy wy macie zęby? Kto ma zęby, to klika łapeczkę. Napiszcie w komentarzu, ile macie zębów. <laughs> Bo on ma 0. Dobra, idziemy dalej. Teraz tutaj hops, przeskakujemy. Dobra, tutaj tego dużego nie obudźmy. Dobra, cicho, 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 idziemy dalej, powolutku. Dobra, ostrożnie. I teraz muszę to przebiegnąć. 3, 2. Szybko, szybko, biegnę. Wow, dobra, ostrożnie, czekaj. Szybko, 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 biegnę, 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 teraz stoję. Dobra, teraz nie mogę biegnąć. I teraz szybko, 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 biegnę, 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 biegnę. Ohoho! Daliśmy radę, przeszedłem. Dobra, idziemy dalej. Idziemy, ale czekaj, czekaj. Co to jest dookoła? Jakiś tunel lawowy. Wow, dobra, teraz musimy tu przejść. Hops, hops, dobra, drugi raz. Kiedy będzie ten koniec? Ej, kiedy ja dojdę do samego końca? Ten tunel jest najdłuższy. Idziemy tu, okej, mamy wodę. Jest, jest tunel, mogę przejść dalej. Ale zaraz, zaraz, czemu tu jest tyle wody? Jakie to wielkie odpływa. Ej, zaraz, zaraz, to ma oko. I ma wielkie szczęki. O, żeby to jednak mnie tylko nie zobaczyło. A tam jest druga ryba. Jaka szczęka, co to jest? Ej, to są dwa potwory morskie. Zaraz, zaraz, czy to nie jest El Grand Maya i Bloop? O, dobra, ja tam chyba nie chcę pływać, ale czekaj. O, ja nie mam wyjścia. O nie, albo się tam cofnę daleko, albo muszę to przejść. O nie, teraz muszę jakoś sobie z nimi poradzić, a to nie będzie łatwe. Dobra, wskakujemy do środka. A tam jest villager, ej, patrzcie! Tam jest uwięziony, musimy go uratować. Dobra, wskakuję. Szybko płynę, płynę, płynę. Szybko, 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 zasuwam bokiem, może mnie nie zobaczą. Już zaraz jestem, zaraz jestem, zaraz jestem, dobra. Teraz tutaj podpływam i wykopię villagera, zaraz cię uratuję, zaraz będę, zaraz będę. Jest. Wow, woda się wlała. Ej, na szczęście on miał czym oddychać, villager. Dobra, zabieramy go szybko, bierzemy go, wziął, ale się obrócił. <laughs> I mamy go, dobra. Teraz będę płynął z villagerem. <laughs> Chyba że go wyrzucę. O, masz, płyń, villagerze, pum. <laughs> Patrz w wodzie, jakoś się... Ej, mogę nim rzucać do wody. Ziu! <laughs> Ej, on poleciał na główkę normalnie. Patrz, villager, wyrzucę go. Psiu! Patrz, wow, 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 wow. Ej, gdzie on jest? <laughs> Tam wylądował, leży normalnie. <laughs> Ej, mogę się nim normalnie bawić. No to możemy go wyrzucić, patrz. Ciu! I leci sobie do góry. <laughs> Obraca się. Nie, nie jedźcie mi go! Nie, nie jedz go, nie! Villager! O nie, zjadł go! <gasps> Nie ma villagera! O nie, wy niedobre! A, macie, rozwalę was, mojego villagera, rozjedliście! A masz ty, El Grand Maja, rozwalę ciebie! O, mnie też zjada, mnie też zjada. Dobra, ale w środku, a masz, padaj! Dostaję, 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 od środka go biję, od środka go biję! Jest, padł! No teraz ty! Wlatuję do paszy tobie, do paszy, do paszy, do paszy i go biję w środku, patrzcie, w środku go biję! Padaj! Pon, jest! Rozwaliłem ich, let's go! Dobra, uciekamy. O nie, ostatniego villagera nie uratowałem. <gasps> Brakuje mi powietrza.
O nie! Muszę stąd wypływać! Jest! Mam powietrze. O. Ej, ale czekajcie! Ej, widzę villagera! A, coś tu mi jeszcze wpadło! O ty mały potworze! A, tu są jeszcze jakieś małe potworki! A one wpadają tutaj. O, mam mało życia, mam mało życia, szybko, złote jabłko, złote jabłko, dobra. Chodź tu, mały potworku, co to jest w ogóle? Ej, widzę villagera, tam jest villager! Jest, on żyje! Villager przeżył, już płynę po ciebie! Już płynę po ciebie, villagerze! Jest, złapałem go! Dobra, mam go, mam go, mam go! Szybko, wypływamy! Villager przeżył, myślałem, że go ta ryba zjadła, ale on u góry pływał. Dobra, szybko wypływamy i wracamy z nim! Uciekamy, uciekamy, uciekamy! Jest! Mam kolejnego villagera, uratowałem wszystkich! Woohoo! Przeszliśmy 3 tunele, daliśmy radę! Woohoo! Idziemy go odstawić! Mamy to, mamy to! Uratowany kolejny villager, proszę bardzo, 3 villagerowie są uratowani! Tylko już tam więcej nie wchodźcie, nie wchodźcie do żadnych tuneli, tam nie ma emeraldów. <laughs> O, oni pewnie myśleli, wiecie, że tam są jakieś szmaragdy, emeraldy, bo villagerowie to lubią, nie? <laughs> Ale już tam, żeby tu nie wchodzili. A tutaj te tunele zabezpieczmy. Postawmy znaki stop, że tu nie można wchodzić. Stop, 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 nie można. Ogrodzimy to, że tu jest zakaz wejścia. Nie ma wejścia. Tutaj też damy stop, stop. Dobra, do tych tuneli nie możemy wchodzić, bo tu są różne potwory. I tu jest po prostu zakaz. Od dzisiaj na Smilandii mamy zakaz wchodzenia do tuneli. Dobra, jest zabunkrowane. <laughs> Dobra, stop, czyli tutaj już nie ma nic wchodzić, a wy możecie wejść, widzowie, na mój sklep! Woohoo! Wpadajcie! Halloweenowe promocje już są, zobaczcie! SmileSlow Team i kubki na was czekają i zdjęcie z Patty! Woohoo! Patrzcie, let's go! Wpadajcie, sprawdzajcie, po fajne też poduszki kosmiczne oraz Smilandia. Link w opisie. SmileSlow Team!